Pani Emanuela Stanek-Juszkiewicz. Bardzo proszę.
Dziękuję Pani Przewodnicząca. Dzień dobry wszystkim, Wysoka Rado. Chciałam złożyć wniosek formalny w sprawie zmiany wynagrodzenia Pana Burmistrza Miasta i Gminy Wschowa, Pana Konrada Antkowiaka. Mam tutaj ten y, wniosek, czy przekazać go na ręce Pani Przewodniczącej?
Ja bym proponowała przeczytać.
Dobrze. W sprawie zmiany wynagrodzenia burmistrza. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt drugi ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku o samorządzie gminnym. Może pominę te ustawy, pan radca to raczy sprawdzić. Zmienia się miesięczne wynagrodzenie burmistrza Wschowy ustalone uchwałą numer dwa łamane na piętnaście na osiemnaście z dnia dziesiątego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie ustalenia wynagrodzenia burmistrza w następujący sposób. Wynagrodzenie zasadnicze w kwocie cztery tysiące, dodatek funkcyjny w kwocie tysiąc złotych, dodatek specjalny w wysokości dwudziestu procent sumy wynagrodzenia zasadniczego i dodatku funkcyjnego, dodatek za wieloletnią pracę wynikający ze stażu pracy liczony od wynagrodzenia zasadniczego. Paragraf drugi. Burmistrzowi przysługuje także dodatkowe wynagrodzenie roczne, nagrody jubileuszowe i inne świadczenia wynikające z właściwych przepisów. Paragraf trzeci. Traci moc uchwała numer dwa łamane na piętnaście na osiemnaście Rady Miejskiej we Wschowie z dnia dziesiątego grudnia osiemnastego roku w sprawie ustalenia wynagrodzenia burmistrza. Uchwała wchodzi w życie z dniem dzisiejszym. I tylko uzasadnienie. W odpowiedzi na skalę niespotykanego do tej pory w naszej gminie niezadowolenia z pracy i działań burmistrza miasta i gminy Wschowa, pana Konrada Antkowiaka, składamy wniosek formalny o obniżenie wynagrodzenia. Stawiane panu burmistrzowi, w cudzysłowie powiem, zarzuty dotyczą yy, nieumiejętnego zarządzania finansami gminy, wycofaniem ważnych dla mieszkańców gminy inwestycji, szokującą yy, ilością wypowiedzeń i rezygnacji z pracy urzędników podległych burmistrzowi. Z tego co wiem, jest to już dwadzieścia jeden osób, które rozstały się z różnych przyczyn, w tym jest też również te osoby, które przeszły na emeryturę. Rozdmuchanej nepotycznej strukturze administracyjnej, pogardzie dla radnych opozycyjnych i nie tylko, pracowników urzędu oraz mieszkańców gminy, lekceważącemu podejściu do obowiązków oraz godnego reprezentowania gminy, nierównemu traktowaniu pracowników urzędu oraz tolerowaniu nagannych zachowań części zatrudnionych przez siebie dyrektorów, lekceważenie gminnych przedsiębiorców i problemów, z jakimi się zwracają do burmistrza. Powiem jeszcze tyle od siebie. To głosowanie,
I proszę podpisy przeczytać jeszcze.
Zwracamy się, kto podpisał?
Klub radnych pod, podpisze się pod tym, Pani Przewodnicząca.
Nasza Wschowa, nasz samorząd.
Tak, nasza Wschowa, nasz samorząd.
No teraz rozumiem.
Dobrze. E, chciałam tylko dodać, że nie było naprawdę do tej pory takiej sytuacji, żebyśmy spotykając mieszkańców naszego miasta byli, e, mieli przedstawiane e, wielkie oburzenie na brak e, obecności pana burmistrza w mieście, w życiu mieszkańców, na różne działania, na to, że rzeczy, które obiecywał w kampanii, nijak się mają do tego, co w pierwszym kontakcie można odczuć. I myślę, że każdy tutaj z radnych odpowie sam. Natomiast nie może być takiej sytuacji, że przychodzimy na sesję i część radnych dyskutuje, jest odpowiedzialnych za, za mieszkańców, za urzędników, za różne, różne osoby, które zwracają się z problemami, natomiast inni milczą i po cichu jakby yy, zgadzają się na pewne zachowania. Dlatego chciałam spytać pana radnego Drobnika, czy swoim nazwiskiem będzie firmował działania pana burmistrza? Czy nie spotyka się pan z zawiedzionymi y, oczekiwaniami mieszkańców? Panią radnę Brambor chciałam spytać, czy dziś wylewa znowu łzy nad, prawdziwe łzy nad panią Malwiną.
Ale przepraszam, y, y, pani może pytać poza sesją te pytania zadawać.
Mogę pytać.
Radny nie jest od tego, żeby się na sesji pani tłumaczyć ze swojego postępowania.
Dobrze, oczywiście, to głosujmy w takim razie.
Radny nie jest od tego, żeby się tłumaczyć ze swojego postępowania.
Oczywiście, że mam prawo. Na komisjach każą się tłumaczyć, dlaczego głosujemy. Tak dobrze, zostawmy to.
Oczywiście. To było niestosowne po prostu.
Pani tak uważa. Wiele rzeczy niestosownych powiedzieliśmy.
Tak, ja wiem, że jest wiele rzeczy niestosownych. Bardzo proszę. Mamy dwa wnioski formalne. Na temat tych wniosków formalnych radca prawny chciałby zabrać głos. Czy jeszcze wniosek formalny?
Nie ma, nie działa.
Stanek Juszkiewicz był wniosek formalny i działało, a pani Katarzyny nie.
Przepraszam bardzo.
Radca prawny i następnie...
Już
Tak, w tych kwestiach, które były, bardzo proszę pana radnego, radcę prawnego.
Odnośnie kwestii dotyczącej wprowadzenia do porządku obrad uchwały w sprawie zmiany wynagrodzenia burmistrza, to przypomnę też, że uchwały, które Państwo wprowadzacie na sesję, powinny mieć uprzednią aprobatę radcy prawnego sprawującego obsługę urzędu, a takiej akceptacji co do treści uchwały nie ma. W związku z tym Proszę przedstawić projekt uchwały do oceny. Wprowadzimy tę uchwałę na następnej sesji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pani Stanek-Juszkiewicz była przed panem na wodze.
Dziękuję. Ja w takim razie chciałam złożyć wniosek formalny o dziesięciominutową przerwę, aby pan radca prawny zapoznał się z projektem uchwały. Ona jest jeden w jeden, yy, zgodna z tym, co uchwałą.
Nie, nie, nie. Państwo chcieliście złożyć, powinniście.
Bar- przepraszam, proszę, pan radca prawny ma głos.
Ale czy ja jeszcze swój, ja nie skończyłam mojego, przepraszam.
Tak.
Ale odpowiedź już pani otrzyma od radcy.
Nie, nie otrzymałam.
I jeszcze odpowiedź dla pani radnej Emanueli Stanek-Juszkiewicz, proszę.
Ale ja jeszcze nie skończyłam zadawać moje pytanie, a już mi wyłączono czas.
No to ja zaczekam, aż pani skończy.
Dlatego, że je, dlaczego pan mówi, że tak nie pracujemy, skoro nawet na pisemne zapytania nie otrzymujemy odpowiedzi w terminie albo są tak enigmatyczne, że wprost po prostu wiemy, że nie chcecie państwo odpowiedzi udzielić. Już raz przedłożyliśmy projekt pewnej uchwały, który praktycznie wiemy, że pracownikom było przekazane, że nie mają pomagać i pracować nad nią. E, czy to jest taki problem, żeby dziesięć minut zrobić przerwę i poświęcić się temu? Przecież panowie macie płacone teraz za ten czas.
Tak, yy, powiem tak. W Państwa interesie jako wnioskodawców jest przedstawienie tego projektu y, uchwały w takim terminie, żeby możliwa była między innymi też dyskusja nad tym projektem. Państwo wymagacie, żebyśmy zajmowali szczegółowe stanowiska, informacje, nawet w zakresie wykraczającym poza nasze kompetencje. Natomiast sami jakby czujecie się z tego wymogu zwolnieni. Jeżeli chcecie Państwo rzetelnej dyskusji, tak jak były zastrzeżenia do kwestii konsultowania postanowień statutów, uchwały o, o, o zmianie statutu sołectwa, no to my, przychylajcie się również, czy, czy te same zasady, tych samych zasad respektujcie.